Dzień dobry, witam Was serdecznie w częściowo zabudowanej kuchni szumileśnej. Moi drodzy, jest to dobry moment, żeby Wam troszeczkę podpowiedzieć, jeżeli chcielibyście przyoszczędzić grosza i zrobić kuchnię, że tak powiem, samemu, w sensie no, jakiegoś montażu, zaprojektowania. Jest to moja druga kuchnia, którą zabudowuję. Za każdym razem, kiedy mamy zrobić jakąś kuchnię, czy to wtedy w mieszkaniu, czy teraz w domu, orientuję się, że jest to piekielnie drogi interes. Jeżeli chcemy wziąć w ogóle kogoś, kto nam zaprojektuje tę kuchnię, do tego wybrać sobie w sklepie gdzieś tak, nie przez internet, tylko w sklepie, to co nam się po prostu podoba, do tego wziąć ekipę, która nam zmontuje wszystkie te meble, blaty sobie na gotowo kupić, podocinane i tak dalej. To jest naprawdę bardzo droga impreza. To potrafi kosztować, w zależności oczywiście od wielkości kuchni, ale potrafi kosztować kilkanaście tysięcy, nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych. Nie każdy ma tyle kasy, żeby wszystko zlecić, a czasem ktoś znajdzie chwilkę na to, żeby zrobić coś samemu. Można przyoszczędzić sporo grosza. Moi drodzy, jak to zrobić, żeby sobie samemu wykonać kuchnię? Do takiego etapu chociaż jak teraz, że mam meble na górze, na dole i blat. Znaczy ja nie jestem ekspertem, ale podpowiadam wam, tak jak już mi się drugi raz udało, w miarę to zrobić tak, że tak jak chciałem. Proszę Państwa, przede wszystkim mierzymy wszystko dokładnie. Rozrysowujemy na kartce każdą ścianę, jaką ma szerokość i wysokość również. Gdzie są jakieś wentylacje, gdzie są okna, czy okna mamy z takimi zaokrągleniami jak ja tutaj, czy kwadratowe, to też jest troszeczkę inny wymiar wtedy. Ja mam tutaj taki, nie wiem czy to kamera ogarnia, chyba nie, tu mam taki słup, zaraz wam jeszcze najwyżej pokażę, albo teraz już przestawię. Tu mam taki słupek, muszę sobie wyliczyć, czy chcę mieć do słupa kuchnię, czy poza słup i potem coś tam wycinać. To wszystko trzeba jakby, że tak powiem, zaplanować. I szukamy mebli systemowych. To znaczy nie takich, że idziecie do sklepu i macie trzy rodzaje szafek do wyboru i to jest koniec, tylko takich, w których wybór jest bardzo duży. Na przykład w tych meblach, ja nie będę ich reklamował, od razu mówię, bo <laughs> chciałem się nawet dogadać z producentem, ale nie był chętny, więc ja nie będę tego reklamował. Ale w tych meblach mamy na przykład taką szafkę, którą tutaj niepotrzebnie w sumie kupiłem. Ona ma 20 cm, jest otwarta akurat, ale są szafki, które mają 25, 30, 40, 50, 60, 80 cm. Najróżniejsze. Otwierane szuflady, otwierane po prostu normalnie, narożne.
Takie, które mają tu szufladę, tu drzwiczki, takie, co mają tutaj same szuflady, takie, co mają całe są otwierane, to samo zresztą na górze. Jakieś otwarte, narożne, tu jest 30, tu jest 40, tu jest 60, tu jest 80. Chodzi o to, żeby był jak największy wybór, żebyśmy mogli sobie dopasować różne rzeczy, bo u mnie nie tylko są tak dopasowane jak, no, żeby się zgodziło na długość tutaj ściany, ale też tak, żeby na przykład łączenie szafki tu pokrywało się mniej więcej z łączeniem tu. U mnie nie do końca się to pokrywa, trochę jest przesunięte, ale to ze względu na inne sprawy. No, nieważne, zaraz jeszcze o tym powiem. Czyli ja sobie szukam takich mebli, żeby był bardzo, bardzo duży wybór, takich tak zwanych mebli systemowych. Dzięki czemu można sobie zabudować tutaj całkowicie, tak? Na przykład wiedziałem, że tu mam szafkę narożną i ona mi się tutaj skończy, prawie tu zlicuje się z oknem, a tutaj mi zostanie kawałek. No to dołożyłem taką szafeczkę otwartą, bo już nie było co dokładać takiej małej. Zwaliście by tu wyglądała i byłaby, chyba nie było w ogóle takiej wąskiej, tylko 30 była najwęższa, więc już wchodziłaby mi na okno. No to wybrałem taką, no chociażby na jakieś przyprawy będzie, nie będzie się marnowało tutaj miejsca. I co ważne, wybierając takie szafki, trzeba wybrać tak, żeby było trochę mniej niż mamy miejsca. Dlaczego mówię, że mniej? Załóżmy, że ja tu mam, nie pamiętam dokładnie, chyba 2,70 miejsca od tego słupa do końca ściany. Jeżeli wybiorę sobie szafek tak na 2,70 na styk, to ja ich tu nie założę. Dlatego, że nie ma takiej możliwości, żeby idealnie każdą szafkę idealnie jedną do drugiej dołożyć. Zawsze zostaje jakiś milimetr szpary. Tutaj nawet o, na dole to ze 2, tu nie ma wcale. Zawsze gdzieś jest troszeczkę nierówno. Ja mam nierówne tynki. Troszeczkę szafkę skręcimy delikatnie nierówno, bo to skręcamy sami. Możemy ją, że tak powiem, nie skręcić tak w pionie, tylko tak delikatnie, wiecie, wykoślawić troszeczkę. Wystarczy milimetr wykoślawić jedną, drugą, tu będzie trochę ściana nierówno. Tutaj powiesimy szafkę na listwie, o których zaraz powiem. I ona jest tak, że tu jest przerwa, a tu nie ma przerwy. Ona jest taka przesunięta. Oczywiście ja ją jeszcze później postaram się tutaj, o, że tak powiem, tak zrobić, ale ona wtedy odstaje już od ściany, tak jak ta listwa tam montażowa, więc warto, na przykład mamy 2,70, to przynajmniej ze 2 cm mniej wybrać. Najwyżej będzie jakaś malutka szparka gdzieś na końcu, a jeżeli już będzie nas to w oczy kuło, można zwykłą płytę meblową, też w takim kolorze jak i to, dokupić, dokręcić ją i taką maskownicę jakby zrobić, tak? To jest jedna sprawa, że warto troszeczkę mniej wziąć. Druga sprawa, trzeba zwrócić uwagę, że szafki na dole i na górze inaczej się montuje. W sensie tutaj one odstają od ściany. One są praktycznie na ścianie, tam jest może pół centymetra przerwy na górze, bo jest taka listwa. I tu możemy sobie coś tam włożyć pod spód, jakąś szybę, ale one są prawie przy ścianie. Te odstają. One rzadko kiedy jest taka, żeby doszła do samego końca, takie głębokie szafki. Zwykle to są takie, że mamy, o, ona jest dotąd, prawda? I tam z tyłu jest przestrzeń. Dlatego jak na przykład wybieramy szafkę narożną i ona ma, powiedzmy, tu ma 80 cm, ale musimy sobie liczyć, że ma 90. Czasami to jest podawane przez producentów, ale nie zawsze. Ale trzeba zwrócić uwagę, że jeżeli te wszystkie szafki tutaj odsuwamy, żeby nam się nie zaczynały gdzieś tam dopiero tu pod blatem, tylko żeby tu były blisko, to i te musimy przesunąć. I ona odstaje tutaj, zaraz nie wiem, czy to kamerka ogarnia. Ona tam odstaje tutaj od ściany i nie zajmuje 80, powiedzmy, centymetrów taki jak ma wymiar, tylko 90. To trzeba na takie rzeczy zwracać uwagę i po prostu bardzo dokładnie sobie to wszystko zaplanować. Jak widzicie, o, to jest dobry przykład z tym blatem. Mniej więcej taka jest odległość jeszcze potem w szafkach od ściany. To trzeba na to zwrócić uwagę. Ja z niewiedzy własnej kupiłem listwę do montażu tych szafek. Okazało się, że tutaj są takie elementy. O, to się przykręca do ściany. Przykręca do ściany, no i każda szafka w środku ma regulację takich haczyków z tyłu. Ale całe szczęście, że kupiłem listwę, a nie to, bo na tym jest, to jest ciężko zamontować w dobrym miejscu. Gdzieś się szafki potem przesuwa, jednak ja tutaj zmieniałem ich jednak ustawienie, coś próbowałem. Fajnie jest mieć całą listwę, a nie coś takiego. Można kupić całą listwę, czy na przykład przez internet to ciężko kupić więcej jak metr, bo tam z wysyłką jest problem, ale w normalnym sklepie możecie kupić 2 metry na przykład, czy 3. Jedną listwę montujecie na całej długości, to łatwo jest z poziomicą wtedy sobie wypoziomować i zwyczajnie coś takiego dać sobie z tym spokój, a zamontować tę listwę. Na tej listwie bardzo łatwo jest potem montować szafki. Blat w poprzednim projekcie w mieszkaniu było mi bardzo łatwo zrobić, dlatego że tutaj miałem kuchnię wolno stojącą. Rozdzielała mi ten blat na dwie takie części, że to był tylko taka mała docinka i taki długi blat już bez tego. I z drugiej strony też było tylko kawałeczek blatu i tutaj. Więc zamówiliśmy tak, żeby był ten kawałek blatu i ten sklejony razem ze sobą, skręcony, no i ten, a tu było rozdzielone. Teraz mieliśmy duży problem z tym blatem, dlatego że jak widzicie, on idzie po całości.
Tu jest szeroko, ja już nie pamiętam, ale w sumie to tu ze 3 metry jest czy ileś już, teraz to nie pamiętam nawet. No taki kawał to nawet potem samochodem jakoś przewieźć, to się może nawet wykoślawić, wnieść tutaj w ogóle problem. I w końcu zrobiliśmy tak. Zamówiliśmy blat w firmie, która nie chciała go dociąć. Zamówiliśmy ten blat, żeby przesłała do firmy, która będzie chciała dociąć. Znaczy nie dociąć, tylko wciąć, wcięcia tutaj zrobić. Takie, żeby nie było na listwę łączone, tylko żeby były wcięcia. Ja Wam pokażę na przebitce, że użyłem do tego takich specjalnych ścisków i takiego kleju, który, że tak powiem, no, uszczelnia, żeby tam woda się nie dostawała w te szpary. I ja miałem takie elementy po tym już całym docięciu, po tym wyliczaniu, oczywiście z kontrolą, żeby ktoś czegoś nie odwalił. Miałem do zrobienia tak. Miałem taki jeden blacik tu, taki jeden długi tu, tutaj też dosyć długi i tu. Cztery mniej więcej elementy. Mówię mniej więcej, bo mam jeszcze jeden taki malutki, no ale tu do tego są cztery elementy. I ja to po prostu samemu skręciłem. Wycwaniłem się na tyle, że ustawiłem sobie ten blat tak jak tutaj, bo nigdzie indziej nie mógłbym go skręcić. Później bym go sam tutaj nie wniósł i mógłbym coś połamać, nie zmieściłbym się i tak dalej. Musiałem go skręcać tu na miejscu, co tworzyło problem. Ale wycwaniłem się, poustawiałem wszystkie szafki tak jak trzeba, prawie tak jak trzeba i potem, żeby go tutaj skręcić od spodu, to ja po prostu tę szafkę, co tutaj jest na dole, narożną, wyciągnąłem w ogóle. Blat był tylko na tej szafeczce tutaj jednej i na następnych, a tutaj nic nie było. I najpierw sobie przejechałem klejem, tam jest taki specjalny dozownik, na grubo, nie cackałem się, on jest drogi ten klej, on tam kosztuje z dwie dychy albo już ponad nawet. Wydałem na jedno łączenie, drugie i na trzecie te 60 zł, ale na grubo. To jest klej taki, który taki czy inny, tam różne są firmy, które to produkują. Można sobie wybrać kolor i warto, dlatego że jeżeli tutaj kleimy, coś nam się pobrudzi, to nawet jak dobrze nie domyjemy, to nie rzuca się to w oczy. Poza tym tu na łączeniach ja zwykle zostawiałem taką kapkę więcej kleju nawet, żeby tutaj już tak nie wchodziła w ogóle woda i on nie był widoczny. Jak weźmiemy jakikolwiek klej, no to może być problem. Kleimy jedną, drugą stronę od dołu, od góry i tak dalej. Przykładamy i od dołu tymi ściskami, cyk, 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 ściskamy. Oczywiście może nam się nie zgrać powierzchnia, może nie być tak gładko jak tutaj, więc ścisnąłem troszeczkę.
I wytarłem tutaj klej, który wyszedł z nadmiar jego i patrzę, czy jest równo. Jak się okazało, że tu jest za wysoko, przytrzymałem tu delikatnie i takim gumowym młoteczkiem pyk, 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 delikatnie, żeby, znaczy delikatnie, przypieprzyłem po prostu, ale mówię delikatnie, żebyście czegoś nie rozwalili. Wyrównałem. Zobaczcie, nawet paznokcie jak wezmę, obgryzione, ale nie ma, tu trzeba oczywiście też, no jest trochę z tym zabawy, no ale tłumaczę wam, że to nie jest takie bardzo trudne, ponieważ ja mam taki charakter, wiecie, że czasami określam jakąś pracę, że a łatwe to szybko pójdzie, potem się okazuje, że zamiast tydzień to miesiąc to robię. Ale też bardzo często mam tak, że jak nie robiłem czegoś wcześniej, albo nie tak duży projekt robiłem, to się zastanawiam, czy sobie poradzę, nie? Trochę się obawiam, że nie dam sobie rady, tak jak jakiś tam profesjonalista, fachowiec. Później się okazuje, że kurczę, każde łączenie tutaj mam naprawdę zrobione wręcz idealnie. Później przykręcamy blat po prostu do szafek. Albo są specjalne takie kątowniczki do tego. Ja na przykład mam te szafki tak zrobione. O, tutaj mogę pokazać, że one mają takie dechy od góry, nie? I wystarczyło przewiercić tę deseczkę jakimś małym wiertłem i wkręt taki, żeby oczywiście tutaj nie wyszedł. O, nabroiłem sobie. Taki, żeby nie wyszedł oczywiście tutaj od góry. I delikatnie tu na przykład by były 4 wkręty, tak bym tę szafkę przykręcił, gdybym musiał ją tu montować. Jakąś dziurkę tu, dziurkę tu, tu, tu. Nawiercić, żeby tam nie popękało. W tym już nie trzeba wiercić, to jest zwykły blat z takiej płyty wiórowej, więc ten wkręt tam wchodzi bez żadnego problemu. Nic się nie rozwala. No i jest po prostu przykręcone. Regulowanie nóżek, prawda, żeby jakąś konkretną wysokość osiągnąć. Jest jeszcze trochę rzeczy do zrobienia. Na przykład na dole nie mam tego takiego cokoliku, wiecie, tej deseczki takiej, która maskuje te nóżki. Ale mam już wypoziomowane na jednym poziomie, mam około 86 cm wysoki ten blat, bo tak mi się podoba, bo dla mnie jest dobrze i dla wszystkich w rodzinie u mnie jest po prostu dobrze, nie tylko dla mnie. Można jajka położyć po prostu bez problemów. Aby był równo, aby ewentualny spadek był w tę stronę, a nie w stronę ściany, bo jak coś nalejemy, coś tam zmoczymy, to żeby nie leciało na ścianę i gdzieś tam nie kapało, tylko tutaj. Ale w moim przypadku ze względu na pełno tych zakrętów i takich prostopadłych ujęć, że tak powiem, no to nie za bardzo mogę robić ten spadek, bo jak ja tutaj ten blat zrobię ze spadkiem, to automatycznie ten blat będzie ze spadkiem w tę stronę. Tutaj będzie się wyginał za bardzo, tak? Albo będę chciał ten zrobić tu ze spadkiem, a ten tu, to tu powstaną jakieś naprężenia I to nie wyjdzie dobrze. Także jeszcze mam do zrobienia cokolik. Jeszcze mam do zrobienia na przykład okleinę, ponieważ właśnie dlatego ja czasami robię różne rzeczy sam. Dzwonią do mnie z firmy, czy mogą, czy chcą, czy chcę, żebyśmy okleili te boczki tutaj. Ja mówię, no pewnie, zapomniałem o tym, dobrze, że przypomina. Oklejmy ten boczek i tam jeszcze jeden, którego zresztą nie widać. Ale zapomniałem o tym boczku tutaj. To wam pokażę, że trzeba by było jeszcze to okleić, prawda? Tutaj, że trzeba było okleić. Zapomniałem o tym. Jadę do tej firmy z tym blatem, mówię, niech mi dadzą tę okleinę, ja sobie ją dokupię i sam już przykleję tu i tu. Albo po prostu niech, no dlatego sam chciałem, że ten blat jest olbrzymi, nie chciałem już go przewozić. Ale mówię, dobra, nawet u nich zostawię, że jeszcze okleją mi to. Bo mówią, że można, oczywiście przyjeżdżajcie i tak dalej. Przyjeżdżam, nie mają okleiny. I nie wiedzą nawet, jaka to była. Ta, co tutaj przykleili. Nie wiedzą, jaka była, nie wiedzą po prostu w ogóle, kto to przyklejał, gdzie, kiedy i tak dalej. Więc zostałem z czymś takim. Teraz mam problem, żeby dokupić coś, bo nie wiem, co to jest. Tutaj przyklejone już. Tego koloru nie mogę dokupić, mam problemy, więc to trzeba jakoś tam rozwiązać. No ale to jest jeszcze do zrobienia. Aha. Co ja sobie jeszcze tu zrobiłem? Zobaczcie, tu wyciąłem wyżynarką normalnie takie coś. Ja specjalnie chciałem mieć, żeby to nawet mógłbym mieć do samego końca tutaj, ale żeby się wtedy szafki nie zgrywały. Ja to obciąłem już sam i każdy bok, którego nie widać, ale który jest taki właśnie, okleiłem silikonem sanitarnym, typowym takim do łazienek, do kuchni. To znaczy, przydzwoniłem takiego ślimaka, znaczy takiego zygzaka, tym silikonem i wziąłem sobie taką blaszkę i po prostu powciskałem wszędzie tam do środka. Silikon tego nie rozpycha, ale jeżeli by się zdarzyło, że się coś wyleje, jakaś woda, chlapnie się coś, to jeszcze później to będzie zabezpieczone, ale gdyby się tam dostawała, będzie puchł ten blat. Warto taki element zabezpieczyć. Może są specjalne do tego środki, tak jak i ten klej tutaj, ale ten klej to był za drogo i tutaj aż wyszedł. Ja użyłem silikonu sanitarnego, jakiegoś tam porządnej, jakiejś firmy, on naprawdę był dosyć drogi, tak żeby tutaj wszystko pozabezpieczać. Czeka mnie oczywiście jeszcze tu zabudowa, ponieważ tak, teraz już nie w modzie są listewki jakieś wykończeniowe. Do tego ten tynk zaraz będzie brudny, bo tu będzie się chlapać. Można go oczywiście zabezpieczyć w pewien sposób, już nawet mam w przygotowaniu dla Was film o tym tynku, o zabezpieczaniu jego, ale prawdopodobnie użyję też szyby jakiejś, tylko jeszcze się zastanawiam, bo zlecanie tego to jest koszmarny koszt.
Coś niesamowitego. Jakie to jest drogie, żeby sobie tutaj szybę wstawić i z jakimś tam rysuneczkiem czy coś. Dlatego kombinuję coś po swojemu i może mi się jakąś wersję budżetową też uda dla Was przygotować z takiej ekożulskiej formy. Także jeszcze troszeczkę tutaj rzeczy mam, ale szafki poskręcane, wypoziomowane na wysokość jaką trzeba, wszystkie nóżki podokręcane tak, żeby nic się nie gibało, żeby można było się oprzeć. Jedyne, czego nie zrobiłem, to nie mocowałem blatu do ściany, co jeszcze się postaram zrobić może w dwóch miejscach, ale nie robiłem tego z tego tytułu, że tych szafek jest mnóstwo, jest bardzo duży blat i ciężki i jest on właściwie z każdej strony jakoś ograniczony, że on nie ma jak się ruszać. Nawet jak tutaj bym coś chciał pacnąć z kokosów, to on się ruszy o milimetr, dwa może, no, w tej chwili. Moi drodzy, kolejna sprawa. Na każde problemy znajdą się jakieś rozwiązania proste. Na przykład ta szafka w ogóle nie wisi na niczym, tylko jest przykręcona do tej szafki. I tak oryginalnie mam to zrobione, jak producent kazał. A samemu jeszcze dokupiłem sobie przez internet tego typu złączki. Ja nie wiem, jak to się nazywa, ale do łączenia mebli po prostu wpiszecie, to znajdziecie sobie. O co chodzi? Robi się dziurkę w szafkach jednej i drugiej, wciska się coś takiego, z drugiej strony taką po prostu jakby śrubeczkę i skręcając to ze sobą, cyk, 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 łączymy dwie płyty meblowe ze sobą, tak? Skręcamy je ze sobą. Można w ten sposób, że tak powiem, połączyć właśnie meble po to, żeby na przykład taka szafeczka sobie tutaj wisiała, bo ona nie ma żadnego oryginalnego mocowania do ściany, tylko jest do tej szafki. Ewentualnie szafki gdzieś nam się właśnie rozjeżdżają, przykładowo tutaj jest równiutko, a tu mi się trochę rozjechały o milimetr, jakby nas to denerwowało, można sobie takim ściskiem je po prostu złączyć. Także moi drodzy, nie takie bąki straszne, jak je wąchają. Ze wszystkim damy radę sobie. Jest internet, możecie wyczytać w internecie wszystko, na przykład jaką wysokość blatu tutaj powinno się zastosować do danego wzrostu użytkowników chociażby też nawet jest to wyliczane. Ale jeśli szafka ma tam, nie wiem, 72 plus nóżki 10 cm plus blat 4, no to już mamy te 86, tak jak i u mnie, prawda? Także do tego wszystkiego można dojść, wyczytać na jakiej wysokości zamontować listwę, żeby szafki były na przykład 50. I ja mam trochę wyżej, nie? Bo ja mam tutaj chyba coś około 60 czy 65 centymetrów. Zwykle to tutaj podają takie, że nawet 50 centymetrów może być.
Czy 55. Dla mnie to jest za nisko, dla mnie to jest denerwujące, że tutaj mi zasłania ta szafka, więc ja zamontowałem troszeczkę wyżej, ale to wszystko zależy, czy jeszcze podnosicie te szafki i będzie tam no, miejsce pod sufitem, prawda, żeby to zrobić. Na wszystko znajdzie się rozwiązanie. Na przykład ja muszę pomyśleć tutaj, zobaczcie, co tu się dzieje z tą lodówką, z tą zabudową lodówki. Najpierw przysłali złe drzwi, takie otwierane na tę stronę, a nie na tę. Się okazuje, że jakoś tak bezsensownie robią, o dosłownie tam pół centymetra otwory są źle powiercone, moim zdaniem źle. Kiedyś to było tak, że można było te drzwi odwrócić i tu były tylko takie małe nawierty w środku i tu, i tu na przykład, i tu, i tu, czy tam tu i tu powiedzmy, i można było sobie na lewą czy na prawą stronę założyć. Teraz dostaliśmy takie meble, że byłem przekonany, że tak się da zrobić, ale dostałem nie te prawe, na prawo otwierane, tylko dostałem takie na lewo i zamontowałem je z tej strony i nie idzie, i normalnie obcierały tak jedne o drugie, że nie dało się otworzyć. Te też obcierają, wykoślawione to jest w ogóle, strasznie ten mebel jest wykoślawiony, jest moim zdaniem źle zrobiony, źle zaprojektowany. Dopiero prawdopodobnie jak wejdzie tam chłodziarka, to dopiero się ustawi te drzwi tutaj wyżej, żeby one się normalnie otwierały. Teraz jest to niemożliwe. Ja dołożyłem takie, tam był jeden na dole taki kartonik usztywniający, ja dołożyłem drugi na górze, wypoziomowałem, żeby kąty były równo, a i tak jest jakieś wykoślawione. No ale spokojnie, przyjdzie lodówka, to podejrzewam, że damy radę z tym, jakoś to ogarniemy, że tak powiem. Tutaj ten dół też musiałem jakoś sobie przemyśleć, to był mój pomysł, żeby jednak ten blat tu nie skracać, bo będzie jakiś taki malutki, mało co będzie można zrobić, tylko żeby był po prostu duży. No ale tutaj, no jak to wygląda? No tył szafek na jakąś dyktę, ale ja wiedziałem już od początku, że prawdopodobnie zrobię tutaj taką ściankę, być może z cordwoodu. Jak ktoś chce się dowiedzieć, co to jest, to wpiszcie sobie cordwood, tylko przez C. Cordwood przez 2O oczywiście. To tutaj sobie zrobię taką ściankę lub też czymś innym wypada to zabudować. No, czasami pojawiają się różne problemy, wiadomo, ale myślę, że większość z nich damy radę rozwiązać bez jakichś dużych problemów. Nie jest to szczególna filozofia. Ja najwięcej obawiałem się łączenia tych blatów. Nigdy tego wcześniej nie robiłem. Przy poprzedniej kuchni już miałem to zrobione, tylko montowałem blat. Robiłem to teraz pierwszy raz w życiu. Wyszło tutaj równiutko, elegancko, także nie jest źle. To trzeba wszystko pomierzyć, rozplanować sobie, rozrysować, znaleźć te meble systemowe, najlepiej takie właśnie, żeby był duży wybór. Pojechać gdzieś do sklepu, zobaczyć, jak one wyglądają. Jeżeli tam są fajne ceny, to kupić, ale no niestety często jest tak, że przez internet jest po prostu taniej, ale najpierw trzeba gdzieś obejrzeć te meble.
Więc polecam pojechać, pooglądać. Jak już je zamówimy, no to skręcanie takich mebli to nie jest jakiś wielki kłopot, tak? Najlepiej, tak jak mówię, kupić listwę, a nie te pojedyncze takie ząbki. Wymierzyć sobie dokładnie wysokość, tu wysokość, jaka ma być, to wszystko jest podane w internecie. Tak naprawdę blaty na jakieś 85-90 cm zwykle polecają, a tutaj zwykle jest tam od chyba 50 czy 55 do 60, tak mniej więcej ta odległość. Znaczy częściowo da się zrobić różne rzeczy w firmach, żeby sobie ułatwić życie, ale da się też poskręcać różne rzeczy samemu. Wiecie, ja tak wyliczyłem ten blat i jeszcze później sprawdzałem oczywiście tych fachowców, czy oni na pewno dobrze policzyli, bo to jak te wcięcia są, no to wiecie, to się zmienia jakby tutaj odległość. Tak policzyłem, kurczę, zbyt dokładnie nawet, że musiałem, słuchajcie, tutaj ścianę trochę podszlifować. Ja mam, może niektórzy wiedzą, tynki gliniane robione ręcznie i nie starałem się ich robić równo, więc ta ściana jest taka delikatnie, wiecie, pofalowana. I tak tutaj na przykład pięknie wchodzi, nie ma problemu, a tutaj musiałem wziąć <laughs> jakieś tam dłuto czy coś i troszeczkę zeszlifować, bo miałem do wyboru albo ciąć blat, no już po fakcie, jak został tak zrobiony, albo ciąć blat z tej strony, no bo tu są łączenia, no to już nie, no to tutaj ciąć, czy z tamtej też, albo troszeczkę ścianę podszlifować, ale ponieważ to będzie i tak zasłonięte, to tutaj takie lekkie wyżłobienia, co zrobiłem, też nie będą widoczne. Słuchajcie, no trochę trzeba dokładności, żeby to wszystko dobrze wyliczyć, żeby się nie przeliczyć, że się nakupuje za dużo szafek albo za długi blat, no lepiej za długi niż za krótki, no ale po prostu dobrze zmierzyć to parę razy i czas zajmie, tak? Ale myślę, że dosyć dużo kasy wam zaoszczędzi, bo jak ja tak słucham, czasami ktoś jakiś remont robi, czy się buduje i opowiada, ile wydał pieniędzy na kuchnię, to mówię, ja nie pamiętam dokładnie, bo myśmy tam kupowali to razem z meblami tutaj do pokoju, blat osobno, potem dopłacałem gdzieś w innej firmie za cięcie, ale na pewno więcej niż 10 tysięcy to nie wydałem, a wydaje mi się, że dużo, dużo mniej. Że to było tam w granicach, nie wiem, 5, 6 może, czy coś takiego. Ciężko mi powiedzieć, bo Aga też nie będzie wiedziała, bo te wyliczenia musiałaby tam wszystkich rachunków odszukać. A normalnie takie zamówienie, że chcę mieć to i to, jeszcze na wymiar może jakieś meble robione, jest bardzo drogie, dlatego no, po prostu mówię wam o tym, bo nie każdego na to stać, żeby takie rzeczy robić. Ja wolę na przykład tutaj zrobić różne rzeczy sami, zaoszczędzić pieniądze i kupić dobrą oczyszczalnię ścieków, w której sam nie wyrzeźbię, nie? To tam sobie kupię to dobre, a tutaj muszę poświęcić trochę czasu i porobić samemu, żeby tu zrobić, a tam mieć kasę dla fachowców.
Tyle, moi drodzy, jeżeli byłyby jakieś pytania, dajcie znać. Zachęcam Was do tego, żebyście się nie bali różnych rzeczy realizować. Ja tutaj wiele rzeczy w tym domu robię po raz pierwszy albo po raz drugi, ale trochę trudniej mam tutaj, tak jak właśnie chociażby z tą zabudową kuchni. Raz robiłem w mieszkaniu, ale tam było dużo prościej niż tutaj. No i tyle. Nie bójcie się po prostu podejmować jakiegoś tam ryzyka, że samemu zaczynacie takie projekty, bo myślę, że jeżeli to nie trzeba być jakiś tam, wiecie, przeszczególnie inteligentnym, jakimś, kurde, doświadczonym i w ogóle, tylko trzeba troszeczkę przysiąść i zrobić to dokładnie. I myślę, że dacie sobie radę. Dziękuję bardzo za uwagę. Żegnam się już. Jakby coś w komentarzach jeszcze dajcie znać, co by Was ewentualnie interesowało, albo sami dajcie jakieś porady dla tych, którzy chcieliby po prostu robić kuchnię samą. I zachęcam też do czytania tych komentarzy, bo właśnie czasami różne takie porady dajecie, co ja też sam korzystam, a do tego inni też mogą, prawda? To do zobaczenia w komentarzach. Na razie. I w kolejnych filmikach oczywiście, jak będą prace dalej postępować, no to już coś będzie można więcej pokazać takiego na gotowo. Do zobaczyska. Pa, pa.